Hejka, czy pamiętacie mnie? Huberta, Huberta, czyli Hubertini. Możecie nazywać mnie Hubert, zgadzam się na to. I pamiętacie mnie, Joy, z poprzedniego odcinka? I mnie, Stefani, z poprzedniego odcinka? I mnie, Hubertiniego wspaniałego z poprzedniego odcinka? Hubert, jak ty się zachowujesz? Nie wolno tak przy dzieciach. I w ogóle ludziach. Wiesz o tym? Możesz tak się odzywać do matki, do ojca, nie do nas. No, okej, jeszcze. No ale dwa razy nie można powtarzać. Wiesz o tym? No dobra. Nie, nie dobra, masz przeprosić tutaj wszystkich. Jasne? Jasne. No bo wiesz, zaraz weźmiemy twoich ijo, ijo rodziców. Chociaż taty nie masz. No trudno. Już twoja sprawa. Ale y, weźmiemy twoją mamę i cię zabierze stąd i nie będziesz w ogóle w tym odcinku już. No dobra, już nie będę tym Hubertinim. Będę się zachowywać normalnie. A jak da- będę normalny, to dacie mi spokój? Oczywiście, że tak. No pewnie. Okej, już nie będę taki. Ale ja, wiecie co? Ja sobie stąd idę. Pa! Ej, no Hubert, nie obrażaj się. Będę się obrażać. Ja chcę być Hubertinim. Ktoś chyba powinien za nim pobiec. No, ja nie będę, na pewno. Ty tu jesteś przywódczynią. No dobra. Hubert, zaczekaj, nie obrażaj się. Hubert, no chodź do mnie. Nie, nie pójdę. <laughs> Nie pójdę. No chodź, Hubert. No bo zrobię wielką wyrwę i nie będziesz mógł przejść. Nie pójdę. Zrób sobie tą wyrwę. Dobrze, robię. No przez taką to ja na pewno przeskoczę. Ale to nie koniec, Hubert. Jeszcze nie skończyłam.
I co? No i chcesz mnie zamknąć, no? No nie, ale to jeszcze nie koniec. I, I ostatnie słowo już mówię ci, że na pewno uwierz, ja otworzę ci. Wielka wyrwa zrobi się i nie przejdziesz, nie, o nie, nie rozpłacz mi tu się, bo cię zaraz odeślę. W takim razie ja sobie przejdę inaczej. A jak? Przedtem tam Stefani... No co robi? Leży sobie. Co? Stefani leży? Stefani! Stefani! Yy, co się stało? Co się stało? Nie wiem. Przed chwilą wstałam. No ucieka nam Hubert. A, no tak. Hubert. Jak ja się złapię. O, ja nie mogę. Już cię prawie mam. Uff, ale mi się chce spać. Muszę iść spać. Muszę. Muszę iść spać. Och, jak dobrze iść spać. Och. Haha, droga wolna. <laughs> Wracaj tu, rzesz. No Hubert. Och, jak ja cię dorwę. O, już cię mam. Och nie, przewróciłam się. Pomożesz mi? No dobrze. No i dobra, wrócę z tobą. Grzeczny chłopiec z ciebie. No dobrze. No to... O Jezu, Stefani. Co mamy z tobą zrobić? Połóżmy ją do łóżka. Tam na górze widziałam. Dobrze, zrobię jak chcesz. Zamykam wyrwę. Zamykanie wyrwy. Zamykanie wyrwy. Zamykanie wyrwy. Zamykanie wyrwy.
Zakończone zamykanie wyrwy. A teraz do łóżka. Nie idź za mną, mój drogi Hubercie. Wchodziłam na Mount Everest, dlatego mam doświadczenie. Już prawie na szczycie. Już jestem. Nareszcie. A co ze Stefani? O to się już nie martw. Mam wszystko pod kontrolą. Dobrze? Nie martw się. Ja mam supermoce, dlatego wszystko jest okej. Wow. No i przechodzimy. Przechodzimy przez ruchome klocki. Okej. O wow, ale chybotliwe. Uff, muszę się spieszyć. O, o, a ta to jest dopiero. O Jezu. Przeszłam nareszcie. Okej, schodzimy. No i telechi- telekineza w ruch. Uuu, telekineza. Uuu, telekineza. Uuu, telekineza. Mm. Uuu, telekineza. Na spinaczu jest teraz modra. Modna. Taka modna, że po prostu. No i do łóżeczka. Uuu, telekineza. Uuu, telekineza. Już spinacz zniknął, więc położyła się spać. No i to koniec bajki, niestety. Ciekawe, co jej się przyśniło. No przecież czytam w myślach, no tak. Okej. Hmm. Przyśniła jej się książka o nazwie Subskrybujcie? Co? Subskrybujcie. O. Dziwna nazwa, naprawdę. A spis treści? Lajkować proszę ten odcinek. Bardzo, bardzo dziwne. No nic, to sen jej przecież, nie? Okej, no to dzięki, do zobaczenia.